Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku będzie taki luźny vlog z mojej, że tak powiem, gospodarki. Więc zapraszam do oglądania. Jak widzimy, tutaj mamy moje kury, jest ich jedenaście, tam jest jeszcze jedna, tutaj reszta, tam. I mam również dziesięć pisklaczków, które są z inkubatora. Tutaj mam moją kurkę, więc nie zwracajcie. Ona jest taka bardzo oswojona. <laughs> Bardzo fajna. Becia się nazywa. Ej, nie gryź mnie. <laughs> Nie wolno gryźć. E, I tutaj mam właśnie, tak jak mówię, dziesięć pisklaczków e, z inkubatora, bo kupiłem sobie jajka lęgowe od różnych ras kur i się wykluły. dziesięć akurat. E, było piętnaście jej wsadzonych, no to dziesięć się wykluło. Takich zdrowych przede wszystkim. Więc teraz pójdziemy naskubać im, tym pisklaczkom i naszym kurkom trochę trawy, bo tutaj niby mają trawę, ale jednak to jest trochę taka, co oni nie bardzo lubią. Wolą koniczynkę lub różne takie inne. Więc idę teraz sobie. No nie wolno wychodzić, Becia, nie wolno. Ty musisz zostać. No, musisz zostać. <clears throat> Więc widzimy się zaraz, jak pójdę sobie tam do ogrodu po trawę. Przyszedłem sobie tutaj e, poskubać trochę koniczyny, trochę trawy zwykłej. I na pewno też muszę jeszcze trochę poskubać e, tego krwawnika właśnie, takiego jak tutaj. To dla kurcząt będzie, bo to jest bardzo zdrowe dla kurcząt. Jeszcze muszę też trochę kurom uzbierać, żeby nie były zazdrosne, że kurczątkom zbieram, a im nie pozbieram, więc muszę również też im pozbierać. Trochę to tak zrobimy tak, żeby było wymieszane to wszystko. Będę jeszcze trochę bardziej po koniczynę. Tutaj jest, więc tutaj wezmę. Trochę wyskubię tej trawy. Dobra, mam taką kupeczkę i wracam tam do kur. Dobra. Zaraz się widzimy. Już tutaj sobie idę do, do naszych kur i kurcząt.
Nie widzę ich. No są, wszystkie są. Jak się cieszą, patrzcie. Jak skaczą. Jak tylko zobaczą zieleninę, to od razu lecą. Macie tu trochę zieleninki. No co, z ręki wolicie? To im trochę więcej dam, bo one potrzebują, sobie to odchylam. Muszę tak trochę to jedną ręką, to tak trochę ciężko. Za dużo trochę im dałem tego. Nie chcę wejść przez tą dziurę. Ale jak się poupycha, to... O właśnie, no i weszło. One to roz... jak nie zjedzą, to roztegują i to się tak nie zmarnuje. A od kury to kury sobie zjedzą z tego. No widzicie, jak jedzą. Tu akurat też trochę zostało, to mogę rzucić. To se pozbierają stąd też, więc... No, tak. A to jest kogucik. To jest Henryk. Mówię na niego Heniek. Dobra, idę jeszcze przejść. Czekajcie, kurki, czekajcie, muszę przejść. Zobaczyć, czy nie ma jajek tutaj w kompostowniku, bo one lubią się tutaj właśnie nieść. Tutaj lubią, ale nie widzę. Na szczęście nie ma. Tak, Becia? Ty też lubisz się nieść w kompostowniku. Też się lubisz nieść. Nie. Pójdziemy zaraz zebrać jajka. Zbierzemy, tak? Dobra. Popatrzmy, jak jedzą. Zrobimy sobie takie asymry z jedzenia w kurczaków. No tak przybliżenie. Popatrzcie, jak jedzą. One są w takiej klatce, żeby po prostu ich nic nie zjadł, że tak powiem. I, i, i one, żeby też, żeby kury ich też dorosłe nie dziubały. Dopiero za niedługo je będę łączył. I ten kurczę, Becia, ty mi dziubiesz telefon. Nieładnie tak dziubać. Nieładnie. Ty jesteś tak, ty jesteś towarzyska, ja wiem. No dobra. Idziemy zbierać jajka. Idziemy. A zaraz jeszcze tu przyjdziemy. No, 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 nie wolno tu iść. Nie wolno, bo tutaj jest ten. Dobra, widzimy się zaraz. Dobra. Otwieramy. To jest tak poprzykrywane, żeby nie powyskakiwały przypadkiem kury. Tutaj są kurczątka. Akurat tu dawniej były kury też, tylko, tylko po prostu na razie są kurczątka. Potem będą wszystkie kury razem. O, dwa, cztery jajka. A było jeszcze tutaj jajko, przecież gdzie ono jest? Bo ja pamiętam, byłem rano. Zebrałem jedno, drugiego nie zebrałem. No nie wiem. Może przerzuciła tam.
A jeszcze sobie muszę wziąć pojemnik na jajka, bo żeby taki pojemniczek mam z lodów. Żeby mi się nie ten, bo nie zabiorę się. Czekajcie, czekajcie. Ja sobie położę go tutaj w drugim gnieździe. I będziemy przykładać. O kurczę. Pęknięte jajko, czyli to jest pewnie to, co, co ona pewnie przerzuciła. Niedobrze. No, nie wolno mi wychodzić. Kurczę, kury mi wychodzą. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Co ja mam zrobić teraz? Kurki nie wolno wychodzić. Wracamy. Becia oczywiście też pierwsza leci. Kury nie wolno. One tu nie mogą wychodzić, bo tutaj jest... Tutaj jest... No tam jest wyjście na pole, a one tam raczej nie, jeszcze nie wychodzą bynajmniej. No nie wolno, kurko. Becia, jeszcze ty. O, Becia, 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 wróć się, wróć. Chociaż ty. Tamta kura wyszła. Ruda kuro, musisz wrócić. Nie wolno tam iść. Nie wolno tam wejść. Musimy wrócić, tak, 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 tu, tu, tu. Tu, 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 no dokładnie. Nie tam, tu, tu, tu. No chodź tutaj. Ruda kurko, chodź tu. Ta sobie siedzi na tym. Zaraz wrócę, bo muszę opanować sytuację, bo z jedną ręką jest ciężko. Może ją wezmę na ręce. Poczekajcie chwilę. Sytuacja opanowana. Kura jest w środku. To ta tutaj kura, ta, to ona jest właśnie uciekinierką. Wszystkie się zebrały, bo muszę im jeszcze nasypać jedzenia. Tylko że kurczę, boję się, że mi wyjdą wszystkie. Hmm, no ale spróbować mogę. Dobra, pójdę. Czekaj, szara kurko. A ty znowu patrzysz, no patrz. Jeszcze wody wam muszę nalać. Becia, ty też idź, ty też idziesz. Ty nie możesz też wychodzić. Ty nie jesteś inna. Jesteś taka jak wszystkie. Nie wolno. Idź, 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 idź. Czekajcie, bo ja chcę wziąć to. Czekajcie. Becia, nie ma tu jeszcze nic. Nie ma tu jeszcze nic. Becia, nie wychodź, nie wychodź. Nie, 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 ty nie. Zresztą Becia jak wyjdzie, to pół biedy. Bo ona jest oswojona to. Becia, nie wolno. Ty, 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 ty. Będziesz uczyć inne kury wychodzić. Uff, ja cię kręcę. No wchodź tam. Wejdziesz? Hm. No wejdź tam, Beciuś, Beciuś. Beciuś, no wejdziesz. Ale ona jest taka fajna, normalnie. Ta kura jest po prostu cudowna. Uwielbiam ją. Wszystkie są cudowne zresztą. Dobra, czekajcie, znowu ją muszę wsadzić. Szczęście udało mi się ją wsadzić. Teraz wezmę sobie tylko tą mieszankę dla kur. Muszę ją wyciągnąć. Już jesteśmy okej.
I po prostu muszę ją tutaj wsypać. Tutaj tak. Mam taki garnuszek specjalny. I sobie wsypujemy. Tylko muszę jeszcze wziąć takie witaminy. Witaminy dla kur, które one jedzą sobie, bo wsypujemy im tutaj do tego. Tylko nie mogę. Tak jak mówię, jedną ręką jest ciężko. Tak dosłownie troszkę. Kolejna warstwa tego. Tutaj. Teraz to znów tutaj. Kolejna warstwa tego. Dobra, znowu nie da. Mamy wsypuję jakoś. To jest tak dosłownie trochę tylko, żeby ten, tak samo jak gotujemy im ziemniaki kurom, to tak samo im dajemy. Do tych ziemniaków tego. Kurczę, będzie trzeba kupić ten, tą mieszankę znowu. Dobra, to sobie wsadzę do beczki. To jeszcze może posypię jeszcze raz. I tutaj, i, i dopiero. I mogę teraz to tak wlać tutaj. To mogę wsadzić na to. Tutaj te jajeczka położę. No i mogę im to iść tutaj położyć. One już czekają. One już czekają. Czekajcie. Tam, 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 tam. Dalej, dalej, dalej. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej, dalej. No gdzie ja mam wam położyć to? Czekajcie, może wam to tu położę. Na tym. Może wam będzie lepiej. Głodomory. Głodomory. Teraz macie asymyry z jedzenia kur dorosłych. Przedtem z piskiem, teraz dorosłych kur. Trzeba będzie im tu zaraz znowu posypać, posprzątać i posypać tym takim, taką, Jezu, taką tak zwaną dezynfekcją w proszku. Nie wiem, gdzie to jest akurat, chyba pod tym workiem. Pisklaki sobie tutaj czekają, ale też wylatują tutaj, więc ich nie wypuszczam.
Dobra, teraz idę jeszcze z tymi jajkami i pójdziemy podlać sobie pomidory, ogórki i wszystko. Zaraz wracam. Coś się chmurzy strasznie. Niby tutaj na kamerze to ładnie wygląda, ale tak się zrobiło ciemno. Tutaj mam moje pomidory akurat w tych, w takich wiaderkach. Tutaj mam koktajlowe, które też już rosną. O, proszę zobaczyć tutaj. To są normalne pomidory, tylko ten coś mi usechł troszkę, ale nie wiem. Przez wcześniej i tak gorzej wyglądał. Teraz i tak lepiej. A tutaj mam y, szczypiorek z czosnku. I jeszcze tutaj mam lubczyk. I tu w szklarnience mam pomi... Ej, ogórki, Boże. Ogórki, tylko one dopiero rosną. Nie wiem, czy coś z nich będzie, ale może będzie. Dobra. Wezmę konewkę. Tu jest woda nawet, to dobrze. Myślałem, że nie ma wody. To trzeba będzie nalać. Ale to z wczoraj została woda. Więc podlamy. Wlejemy. Tu się wylewa, bo to ma dziurę. Troszkę tutaj. Troszkę do ciebie, nie za dużo, bo ty nie lubisz dużo wody. Do lubczyku. Dobra, wszyscy mają mokro. I jeszcze tutaj do, do tej szklarnienki. Do szklarnienki też trzeba podlać tutaj. To mam w takich pojemniczkach. To są pomidory w ogóle, ogórki. Boże, czemu ja mówię na te ogórki pomidory? To są y, ogórki ze sklepu y, Action. Y, w takim właśnie pojemniku, jak tutaj jest. Kupiłem i właśnie takie wyrosły, więc fajnie. Chciałem kupić jeszcze, bo były pomidory jeszcze z tego. Y, tylko ja najpierw wziąłem ogórki na spróbowanie, ale, ale nie było już potem, więc nie wiem, czy to wycofali, czy się im skończyło, czy, czy nie wiem co. Ale to już dawno w sumie kupiłem, bo to już kupiłem chyba, nie wiem, w sumie z dwa miesiące temu, jak nie więcej. Dobrze, no to pewnie będziemy kończyć już dzisiejszego vloga. Trochę się podziało, trochę. Właściwie dzisiaj był taki film z y, oporządzania gospodarstwa, można by tak to nazwać. Ale mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeżeli się Wam podobało, to zostawcie łapkę w górę. I filmy w sumie nie wiem, co ile będą, ale raczej nie codziennie, bo jeszcze jest szkoła. Ale na wakacjach może. Może uda się zrobić takie daily czy coś. Więc dziękuję Wam za oglądanie. Pozdrawiam Was serdecznie. No i siemanko.